E, <laughs> słuchajcie, obiecany materiał filmowy z tego, jak daję Kubie wycisk. E, u mnie każdy trening zaczyna się od rozgrzewki. E, trzymaj roller, Kuba się nigdy nie rolował, także jestem ciekawy jego <laughs> reakcji na, na ten przyjemny ból, który, e, który zadaje roller. Schodzimy sobie, Kuba, na matę, idź na pierwszy plan. Zaczniemy sobie od rolowania łydki. E, przed treningiem szybkie przetaczanie. Staramy się za długo nie zatrzymywać. Jeżeli to nie będzie Cię bolało, to spróbuj sobie postawić jedną nogę na drugą.
To mnie boli.
Boli już? <laughs> To dobrze. <laughs> To na razie tak.
To nie...
Będziemy się rolować około, około minuty na każdy, na każdy mięsień.
Mhm. O.
Ten trening obwodowy zrobimy sobie cztery ćwiczenia, będą trzy siłowe, jedno cardio. Później zrobimy sobie krótki obwód na T R X-ach, żebyś w ogóle zobaczył, czy, czy takie taśmy też, bo masz domową siłownię, nie?
O kurde. Tak.
Masz domową, którą na pewno kiedyś odwiedzimy.
Tylko że... No.
Yy, I yy, dobrze.
Zapraszam.
I zobaczysz, czy w ogóle takie taśmy, wiesz, będą ci pasowały do treningu.
Kurde, to tak jakbyś sobie założył teraz, no, dwudziestokilowy plecak, nie?
I próbował tak.
I chodził. No. Ja sobie to tak właśnie uświadamiam, że to jest...
Ja powiem ci, że ja jak dwa kilo przytyję, to ja to czuję na bieganiu.
Kurde.
Ja nie wyobrażam sobie na przykład dwadzieścia, nie?
No właśnie. Ja na maturze ważyłem sześćdziesiąt pięć kilo. Ja sobie to... <laughs> Ja teraz ważę dziewięćdziesiąt osiem.
Dobra.
O, ja wiem.
Jeszcze sobie przejdziemy teraz na przód uda.
Chyba kończymy, co?
Przejdziemy sobie na przód uda. Dobra. To chcę cię porozciągać mimo wszystko, jak mamy zrobić te obwody. Dobra, jedziemy sobie tak. Zaczniemy sobie od yy, wielbłąda i kota. Wolno. Dwie, trzy i góra. Dwie, trzy sekundy. Mega fajna rzecz, żeby sobie właśnie rozluźnić kręgosłup po całym dniu pracy. Ktoś siedzi za biurkiem. Góra i dół. Super. siedem osiem powtórzeń na uzupełnienie wystarczy. Jedna, druga strona. Super. Wiem, że ty dużo chodzisz w pracy, ale jednak mimo wszystko gdzieś te biodra warto sobie porozluźniać przed treningiem.
Po brzuchu nie widać, żebym dużo chodził.
No wiesz, dobrze uzupełniasz <laughs> te bramki kaloryczne. Staraj się tu zachowywać kąty zgięcia. Tutaj połóż sobie nogi na ziemię, dziewięćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt stopni i dziewięćdziesiąt.
Mhm. No. Mhm.
O, i teraz. O, super. Jest jeszcze takie ćwiczenie, które się nazywa rozciąganie kanapowe, ale my sobie zrobimy taką troszeczkę inną wersję.
Miednicę sobie dajemy w takiego psa z podkulonym ogonem. Czyli taka podwinięta mocno, tak żebyś czuł, że tu z przodu już się coś rozciąga.
Tak. O, no.
Czujesz?
Tak.
I teraz z tej pozycji wyjdź sobie całą sylwetką z prostymi plecami do przodu. Mocno się rozciąga. Popraw sobie lewą stopę. Jeszcze ją daj bardziej do przodu.
Do przodu?
Lewy tyle. Tak. I teraz znowu miednica pod klatkę.
Okej, no. Aha.
Napinasz pośladki i do przodu.
Mhm.
Czujesz, że się rozciąga?
No jeszcze bardziej.
To daj jeszcze rękę do góry, prawą. Jeszcze wyżej. Super. Trzymamy. I druga strona to samo.
Ale oddychać mogę, tak? Czy...
Tak, nawet musisz. <laughs>
Dzięki, kurde.
Fajnie by było. Okej. Jeszcze sobie rozciągniemy.
To jest rozgrzewka. Czy jest...
Jeszcze sobie, jeszcze sobie rozciągniemy grupę kulszowo-goleniową.
Okej.
Będziemy trzymać około minuty. Taśma pod nogę, głowa na ziemi. Najpierw minutę będziesz trzymał w tej pozycji. Noga oczywiście może być zgięta, nie musi być wyprostowana.
Okej. Aha.
Później po minucie dasz sobie nogę do boku. Głowa może spoczywać, może być lekko podniesiona, żeby rozciągnąć sobie jeszcze tutaj grupę pośladkową dodatkowo. Ty pracujesz, ja obserwuję, mierzę czas.
Dobra. Zobaczmy jeszcze raz.
Dobra, i teraz chwyć sobie w lewą rękę, w lewą.
Dobra.
Prawą połóż sobie na ziemi i przekręć nogę do boku i trzymaj.
Do ziemi? Czy nie?
No tak wystarczy. Czujesz na pewno, nie?
O kurde.
Że rozciąga się super. Nie, nie.
Znaczy, kręgosłup tak mnie boli, wiesz?
To nie odrywaj, staraj się docisnąć lędźwia do ziemi i nie będzie bolał, nie?
Będzie. Aha.
Lepiej?
No lepiej.
Super. To jest też ważne, nie? Żeby ta lordoza w odcinku lędźwiowym nie była pogłębiona w takich ćwiczeniach.
Mhm.
Musisz czuć, że te plecy delikatnie e, do, dociskasz do podłogi, a brzuch jest napięty. Wiadomo, że jak jest celem jest zrzucenie jakichś tam kilogramów, nie, no to chce się od razu, e, wiesz, e, jak najwięcej ćwiczeń takich siłowych.
Mhm. Siłowych, no.
E, natomiast warto sobie już od początku delikatnie dbać o tą sprawność, żeby ona też z czasem się gdzieś poprawiała, nie?
Mhm.
Stąd też e, taka rozgrzewka.
Okej.
Też staramy się lędźwia wepchnąć w matę. Opuść sobie trochę barki, tak żeby wcisnąć tył barków w, w matę. Spróbuj.
Nie, lędź. Wiesz co, kręgosłup na odcinku tutaj piersiowym mnie boli.
Tak.
W tym momencie.
Przy lewej nodze. A spróbuj sobie jeszcze wepchnąć mocniej. Albo troszeczkę ten dwugłowy odpuścić.
No jak?
Jest lepiej?
O. Teraz jest lepiej, no.
Super, to trzymaj tak.
Czy jakiś nacisk to musi być. Może trzeba podcisnąć.
Już to poskracane, poskracane są trochę, nie, nie. <laughs> Ciskać, ciskać nic nie trzeba. <laughs> Raczej na kręgosłupie. Wiem, że jest ta, jest, jest ta chiropraktyka, gdzie, gdzie gdzieś tam, wiesz, są te takie tam wciskania, natomiast z reguły wystarczy po prostu troszeczkę popracować nad elastycznością, nad mobilnością E, w tym przypadku pewnie tylnej taśmy, pewnie trochę bioder, bo, bo tam byłeś, jak to się mówi, lekko zaspawany i, e, i to się będzie poprawiało, nie?
Chodzi mi o wiesz, o... Mhm. Mhm. Mhm.
Też na pewno popracujemy sobie nad siłą mięśni głębokich brzucha. Daj sobie nogę do boku, ale też do bólu. To jest bardzo ważna wskazówka, że tak, ręka do dołu, że jak, jak się rozciągacie, to też zwracajcie uwagę na to, że jeżeli pojawia się, tak jak u Kuby, jakiś konflikt, tak, jest jakiś ból gdzieś w odcinku piersiowym, z tyłu pleców czy, czy lędźwiowym, nie próbujmy się rozciągać na siłę, tak?
Czekaj, to jest tu i tak, tak? Mhm.
Rozciągajmy się do tego momentu, następnym razem zapamiętaj sobie, w którym to było, spróbuj troszeczkę dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Ale nie pokonujmy tego bólu e, siłą. To jest niezwykle ważne, e, bo, bo można sobie naprawdę potem zrobić jakieś niepotrzebne kłopoty. Ok, pierwszy obwód będzie się składał z czterech ćwiczeń. Pierwsze to będzie wyciskanie hantli z ziemi. Kładziemy się w tej pozycji, będziesz pracował na czas, także wiesz, to nie jest generalnie, e, ilość powtórzeń nie jest tu najważniejsza, liczy się technika. Wydech. Wydech. Lędźwie staraj się mieć dociśnięte do ziemi, żeby wyeliminować sobie tutaj ból w odcinku piersiowym, który gdzieś tam na rozgrzewce się pojawił.
Mhm.
Odkładamy hantle, masz dziesięć sekund na przejście. Przechodzisz sobie do następnego ćwiczenia. Na prostych plecach hantle z ziemi do góry. Trzymamy sobie w takiej pozycji, tak jakbyś się modlił.
Mhm.
Miednica jest pod klatką, to co robiłeś, ten pies z podkulonym ogonem i z wydechem do góry nad głowę. Hantle muszą być, zobacz, w osi ciała, nie mogą ci uciekać gdzieś do przodu, do góry, nie możesz się wyginać w odcinku lędźwiowym. Brzuch jest napięty, pośladek jest napięty.
Okej.
Mogą spadać tutaj, możesz z powrotem wracać do rotacji, nie ma to większego znaczenia.
Mhm.
Najważniejsze jest utrzymywanie stabilnego korpusu, stabilnej miednicy. To jest drugie ćwiczenie. Trzecie. Ręce na biodra i wykroki.
Okej.
Swoim tempem, kolana do ziemi, odbijasz się. Jeżeli ci wygodniej, możesz sobie spróbować zrobić zakroki. Też się nie śpieszysz.
Okay. Tu kolano nie może chyba poza palce, tak? Czy...
Jak trochę wyjdzie, nic się nie stanie. Nie? Ważne, żeby to nie był taki ruch, że wiesz, gdzieś tu pięta ci się odrywa, bo to już nie do końca jest dobre.
Okej, dobra. No, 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 okej. Dobra.
To jest, to jest trzecie ćwiczenie. I czwarte, trzydzieści sekund, brzuch jest napięty, plecy wyprostowane.
Pracujesz sobie trzydzieści sekund, dziesięć przerwy, minuta przerwy między obwodami e, i robimy cztery takie obwody.
O Jezu.
No. <laughs> Dobra, zaczynamy. Jeden i jedziemy. I powoli. Wydech góra. Super. Lędźwia do ziemi. I co, nie ma tego dyskomfortu w pierśnicy?
Nie, nie, nie.
Super. Bardziej sobie zegnij nogi. Zegnij, zegnij mocniej. Tak. Tak, żeby na pewno wcisnąć ten odcinek lędźwiowy w podłogę. Super. Z każdym wydechem staraj się dopinać brzuch. Ekstra. Czas. Przechodzimy sobie na wyciskanie. Pamiętaj o dobrym ustawieniu miednicy, czyli taki pies z podkulonym ogonem. Dobra, weź już, weź już ketle. Stopy prosto przed siebie, pies z podkulonym ogonem i jedziemy góra. Super. I bez pośpiechu. Wydech od samego dołu. Wydech. Na wydech staramy się dopiąć brzuch, na ile to jest możliwe. Super. Bardzo fajnie miednicę trzymamy, to jest bardzo istotne. I lecisz, lecisz. piętnaście sekund. Super. Trzymamy brzuch, trzymamy miednicę cały czas napiętą. Jeszcze ją sobie odrotuj delikatnie, bo nam, nie, w drugą stronę. O, super, bo nam trochę uciekła. Czas. Dwie kroki.
A, wykroki teraz, dobra.
Trzy. Nie śpiesz się, ręce na biodra. Dwa, jeden i lecimy powoli. Hop. I wracamy. Hop. Bez pośpiechu. O, swoim tempem. Plecy staraj się trzymać prosto. Troszeczkę dłuższy krok, Kuba. Trochę dłuższy. Super. I wracasz. piętnaście sekund jeszcze. I góra. Trzy, dwa, jeden. Czas. No i najprzyjemniejsze na koniec.
No, na pewno.
Trzy, dwa, jeden. I lecisz. Prosto łopatki, silnie sobie. O. Krok do przodu sobie podejdź. Nisko na nogach. I pracujesz. dwadzieścia sekund. piętnaście, dobre tempo. Oddychaj sobie, oddychaj.
pięć sekund. trzy, dwa, jeden. Czas. Minuta przerwy. I całość powtarzamy jeszcze trzy razy. Dobrze, nie za szybko, dopinaj mocno klatkę i popraw sobie lekko miednicę. Delikatnie. O właśnie, i napięty, wciągnięty lekko brzuch. Super. Jedna strona, jedziesz, piętnaście sekund. I jak powiem, to sobie zmienisz pionowo do dołu, trochę większy rozkrok zrób i krótko jedziemy. Nie tak na przednią nogę, tylko bardziej pionowo.
Aha.
O, o, o. I jedziemy liny.
To się wypika.
Trzy, dwa, jeden. I lecisz. Czas. O, dobrze, good job. Dobra, Kuba, teraz zrobimy sobie drugi obwód. Obwód na, na T R X-ach. Mówiłeś, że jeszcze nie miałeś przyjemności ćwiczyć z taśmami. Bardzo fajny sprzęt, żeby sobie go zakupić do domu, czy jak ktoś ma dom, w sensie taki dom, <laughs> dom, dom, a nie blok, to może go gdzieś zawiesić w ogrodzie. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Dużo rzeczy można na nim zrobić. Pierwsze ćwiczenie, jakie sobie zrobisz, będzie na, na nogi. To będą przysiady z T R X-em. Przy twojej trochę za dużej wadze fajnie jest też wykonywać ćwiczenia na nogi na początek w częściowym odciążeniu albo, albo na maszynach, gdzieś na siłowni, a jak nie ma maszyn, no to popracować sobie z T R X-em. Zrobimy sobie przysiady. Nogi będziesz miał ustawione troszeczkę szerzej jak barki, tak żeby łatwo nam było tutaj otworzyć sobie biodra.
Mhm.
Ruch zaczynasz od pośladków do tyłu, nie schodzisz niżej jak dziewięćdziesiąt stopni, nie ma to sensu.
Okej.
Wdech, wydech. Pracujemy sobie znowu na czas, to jest pierwsze ćwiczenie. Drugie, działamy sobie przyciąganie. Zobacz, pozycja jest jak w desce, jak w planku.
Mhm. Mhm.
Ciało jest sztywno, przyciągasz się wyłącznie ramionami, mocno spinasz przestrzeń pomiędzy łopatkami, co jest bardzo ważne.
Okej. Aha.
Jak tu się opuszczasz, nie mogą ci uciekać biodra do tyłu, cały czas musisz być w tej sztywnej pozycji.
Biodra i barki, tak?
Tak, i kąt ustawienia, tak, łopatki ściągnięte, kąt ustawienia nóg ci generuje stopień trudności.
Mhm. Aha.
Im będziesz niżej, tym będzie trudniej, wiadomo, im wyżej, tym łatwiej.
Okej. No,
I ostatnie, w bardzo podobnej pozycji zrobimy sobie bicepsy.
dobra.
Tak samo, zwróć uwagę na to, brzuch, pośladek napięty.
Spięte.
I na sam koniec deskę.
Ło.
Już wiem, że umiesz, także...
Tak, już trzy minuty wytrzymałem, więc może być trochę słabiej teraz.
<laughs> No dobra, to wytrzymasz ile możesz po tych trzech minutach.
<laughs> Nie rozumiem. Dobra. No to jedziemy.
Dobra, jedziemy z pierwszą serią.
Ja jak zwykle ćwiczymy razem, ale ja zajmuję się odmierzaniem czasu.
Czyli teraz tak.
<laughs>
Yy.
Tak, nogi trochę szerzej.
Nogi szerzej niż barki. A...
Jeszcze trochę do tyłu i przytrzymaj te T R X-y na wysokości klatki piersiowej.
Dobra.
I ruch, pamiętaj, zaczynasz od lekko od bioder do tyłu. O.
Okej, aha, czyli tak trzymam dłonie jak młotkowym.
On, one tak, możesz, dokładnie, możesz mieć takie wrażenie, że one cię trochę gdzieś stabilizują i to jest fajne, nie?
Aha. Okej. Dobra. Czyli gotowy.
Gotowy? To jedziemy. I góra, super. I tutaj pamiętaj, żeby sobie domknąć biodro do dopięcia pośladków. Na samej górze, dopnij pośladki. Do tej pozycji tego psa z podkulonym ogonem. Ekstra. Żeby nie zostawać, pamiętaj, to jest Jennifer Lopez, tego nie chcemy.
Aha.
Ma być Michael Jackson. O, super.
Okej, a, no to mam okres. Jakiś tam nie musisz tak mówić.
Dwa, stopy trochę wężej. Podejdź sobie jeszcze nogami do przodu. Jeszcze, jeszcze. Wypchnij biodra, wypchnij. O, i jedziesz. Odwrotnie. Tu jest wydech. Nie, odwrotnie. Jak się przyciągasz, jest wydech. Jak się... Nie, odwrotnie. Teraz jest wydech. Teraz wdech zrobiłeś. Odwrotnie.
Czyli jak przyciągam, to wydech.
Jedziesz dalej. To wydech. O! I wdech na powrocie. I wydech. Super. Zawsze jak jest świadome spięcie mięśni, to jest wydech. I czas. Bicepsy.
I coś tak. Nie? Tak.
Tak, łokcie na wysokości barków. Brzuch jest napięty. Nogi troszeczkę do przodu.
No właśnie.
I jedziemy. Nie, teraz przyciąganie. Nie, zgięcie.
Czekaj.
Tak jakbyś ze sztangą robił na modlitewniku. O, super. No widać, że tam kilka piwnicznych siłowni zaliczyłeś w życiu, bo jest ta, <laughs> jest ta inteligencja, <laughs> jest ta inteligencja ruchowa nabyta.
Sam na niej byłeś.
Ja mówię, podopieczny robi, to jest bardzo, mi to ułatwia pracę. Pięć, bardzo dobrze. Tutaj tak samo nie zapomnij, odwrotnie wydech. Teraz wydech.
Kurde, no patrz. To będzie trudne mi się odzwyczaić, wiesz?
Spokojnie, czas. Nauczysz się.
No, bo to ja zawsze w, w tą stronę miałem oddech.
No to zupełnie odwrotnie. To wiesz, przynajmniej <laughs> to musisz zmienić.
No to... <laughs> Ale to jak wiesz, tyle lat.
Jedziemy z deską. O kurde. Trzy, dwa i jeden. I góra. Popraw miednicę w drugą stronę. O, o, o. I wyżej, wyżej biodra. Super. Teraz ekstra. Napnij poślad, napnij brzuch i wydechy. Długie wydechy. I na wydech całe powietrze z brzucha wyrzucasz. Mocniej wchodzi? Super. Sam sobie odpowiedziałem na pytanie, ale na pewno mocniej. Dasz radę jeszcze dziesięć sekund? Super. pięć, trzy, dwa i jeden. Czas. Minuta przerwy.
O kurde. No nieźle.
Całość jeszcze trzy razy.
O! Dobrze. No to ty mów, bo...
Kuba, <laughs> Kuba, Kuba, Kuba twierdził, że, że ciężko trenuje w domu, w domowej siłowni. No, pokazałem mu, że e, można trenować e, w troszeczkę bardziej intensywny sposób, jak wrażenia z takiego obwodowego treningu.
No, no widać, wytrzymałość nie jest za dobra, nie? Jestem lepszy jednak na, na dużych ciężarach, w cudzysłowiu. Yy, krótkie serie, nie? To wtedy robię sobie dłuższe przerwy i jakby mam tą, tą większą siłę.
Tak.
A tutaj widziałem, no trzeba było w kółko, w kółko jakby coś robić, nie? I to powodowało większe zmęczenie, jak widać.
Tak jest. Słuchajcie, w odchudzaniu przede wszystkim najważniejszą rzeczą, jaka jest, oczywiście oprócz diety, to jest wygenerowanie jak największego deficytu, jak największego zużycia kalorii. I taki trening obwodowy, mimo tego, że on jest najczęściej na mniejszych ciężarach, ale przez to tempo tego treningu, mniejszą ilość przerwy, a większą ilość ćwiczenia, naprawdę jest dużo skuteczniejszy. Także na razie będziemy się skupiać na, w naszej pracy na takich treningach obwodowych, żeby jak najszybciej uzyskać ten, ten efekt zrzucania kalorii. Po drugie, taki trening, gdzie te ciężary są troszeczkę mniejsze, w mniejszym stopniu też obciąża stawy. Kuba na razie jest dostatecznie obciążony swoim ciężarem, więc też nie ma co za dużo go tam forsować. No i w miarę postępu, jak ta waga będzie spadać, będziemy dorzucać taki trening, może bardziej kulturystyczny. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, że <laughs> mimo tego, że Kubę trochę zamęczyłem, to e, <laughs> tak, o to chodzi.
No o to chodzi, nie? O to chodzi.
E, zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów z tej serii e, i też do pozostałych filmów na moim kanale. E, poproszę Was o subskrypcję, bo to e, jest dla mnie możliwość dalszego rozwoju.
Mm.
E, dzięki bardzo i, i do zobaczenia.
Również dzięki.
Dzięki, Kuba.
Trzymajcie się. Hej.